Dzisiaj przychodzę z TBR-em na lato. Wybrałam sobie kilka książek z moich regałów, które wydaje mi się, że będę chciała przeczytać w takich właśnie letnich miesiącach, że będzie je dobrze czytać w takim właśnie letnim, słonecznym anturażu. I na początek klasyka. Mam tutaj Tessę d'Urberville Thomasa Hardy'ego. Chciałabym sięgnąć po tą powieść, bo wydaje mi się, że ona nie jest ciężka gatunkowo, to znaczy, że nie ma tutaj jakichś trudnych, ciężkich wydarzeń takich przygniatających. Może to być oczywiście mylne wrażenie, ale przynajmniej chciałabym spróbować. Pięknie wydana książka też kojarzy się, wydaje mi się, z takim latem, kwiaty w pełnym rozkwicie, zieleń. No coś, co wydaje się być klimatyczne. Jeżeli chodzi o fantasy, a zdaje się bardziej science fiction, chociaż nie jestem też do końca pewna, bardzo mnie ostatnio kusi Neuromancer Williama Gibsona, cała w ogóle trylogia ciągu, ale żeby rozpocząć, no to muszę zacząć od pierwszego tomu. I ten jakoś Neuromancer ostatnio mnie kusi. Sam opis z tyłu, który zapowiada jakby tą lekturę, to co będzie zawarte w tej książce, brzmi niesamowicie interesująco, niesamowicie intrygująco. Case, jeden z najlepszych kowbojów cyberprzestrzeni, poruszających się w wirtualnym wszechświecie, popełnił błąd, za który został srogo ukarany. Za nielojalność wobec zleceniodawców płaci uszkodzeniem systemu nerwowego, co uniemożliwia mu dalszą pracę i skazuje na uwięzienie we własnym ciele. W poszukiwaniu lekarstwa wyrusza do japońskiej Chiby, gdzie zdobywa fundusze, by w nielegalnych klinikach odzyskać zdolność podłączenia swojego umysłu do komputera. No brzmi to niesamowicie ciekawie, niesamowicie intrygująco. Jestem po prostu coraz bardziej zachęcona, żeby jak najszybciej właśnie do tej trylogii ciągu przysiąść. Dalej mam tu coś, zdaje się obyczajowego. Pani Fletcher, Tom Perrotta, dla fanów wielkich kłamstewek i gotowych na wszystko. Ja nie za bardzo wiem, o czym ta książka jest. Wydaje mi się właśnie, że to jest jakaś taka lżejsza może obyczajówka. Dostałam kiedyś tą właśnie książkę w prezencie od moich przyjaciółek i no chciałabym do niej przysiąść, bo też już swoje na tych moich półkach, na tych moich regałach odleżała, a wydaje mi się, że może w jakimś takim wolniejszym urlopowym czasie ta lektura nada się idealnie, bo nie będzie zbytnio przytłaczająca. Kolejna książka to tutaj Marta Kisiel i Nagle Trup. To jest komedia kryminalna, o której swojego czasu słyszałam raczej dobre i pozytywne opinie. Ja też inne książki Marty Kisiel miałam okazję czytać i podoba mi się jej humor, jej styl pisania, więc wydaje mi się, że ta też książka może przypaść mi do gustu. Ja też chcę po nią sięgnąć jak najszybciej, żeby ją przeczytać, zaspokoić tą swoją ciekawość, bo ja ją znalazłam w takim punkcie book book crossingowy w mojej pracy, to znaczy inne osoby przynoszą książki, którymi się chcą powymieniać. Ja tą książkę stamtąd zgarnęłam i chcę ją przeczytać, żeby ją po prostu tam odnieść, żeby dalej ją puścić w świat, żeby jej też nie przetrzymywać, więc w tych o miesiącach letnich mam nadzieję, że trafi się ku temu okazja. W tym samym punkcie wymiany książek właśnie w mojej pracy trafiłam też na taką książkę Virginie Despentes, Vernon Subutex, tom pierwszy. To jest bodajże, zdaje się, jakaś trylogia. Bardziej może wydaje się taka postapokaliptyczna, mroczna, ale też coś z gatunku fantasy. I to jest jakiś fenomen wydawniczy we Francji, że bardzo dużo, w wielu egzemplarzach ta książka się sprzedała. Nie jest też jakoś długa, ma około 300, 370 stron, więc spróbuję sobie, bo nigdy wcześniej o niej nie słyszałam nigdzie i jestem ciekawa, czym ta książka może się właśnie okazać. Dalej mam tutaj książkę, którą ponawiam do swojego TBR-u, bo wrzucałam go bodajże też na wiosnę, ale nie udało mi się jeszcze jej przeczytać, pomimo tego, że bardzo chcę. To Rów Mariański i Jasmin Schreiber. Słodko-gorzka opowieść o wychodzeniu z najgłębszego smutku, jakiej czasem wszyscy potrzebujemy, i to właśnie ma być jakaś taka historia o przezwyciężaniu smutku, pewnego rodzaju depresji, straty ukochanej osoby. Z tego co pamiętam, chcę przeczytać tą książkę, ona może być trochę cięższa, też z gatunku takiego obyczaju, ale może bardziej właśnie tak te wydarzenia, czy cały anturaż może być bardziej przytłaczający, ale też taka książka przyda się na przełamanie może tych słodszych lektur. Bardzo chcę ją przeczytać, jeszcze się nie złożyło, ale sobie ją tutaj jak najbardziej zaznaczam, że chcę ją przeczytać. Dalej mam tutaj dwa reportaże, które sobie właśnie wyciągnęłam z wydawnictwa Czarnego. Marcelina Szumer-Brysz, Izmir, miasto Giaurów. To jest, zdaje się, jakieś miasto w Turcji, które jest dosyć specyficzne i interesujące społecznie, bo z jednej strony w tym mieście jest dużo takich wyzwolonych mieszkańców, ateistów, którzy nie podążają za żadną religią, a z drugiej strony jest bardzo dużo gorliwych wyznawców islamu i te dwie przestrzenie, te dwa podejścia do życia jakoś się tutaj zderzają i miksują i to może być ciekawa opowieść o takim mieście. Tutaj jest niecałe 200 stron, dosyć krótka pozycja. Turcja to też jest ostatnio dosyć popularny, wydaje się, wakacyjny kierunek, więc ja raczej do Turcji nie pojadę, ale pojadę może w takim bardziej literackim wydaniu na kartach tego reportażu. Zobaczymy, czy jest dobry. I zgoła inny kierunek, czyli Korea Północna. Barbara Demick. Światu nie mamy czego zazdrościć. Zwyczajne losy mieszkańców Korei Północnej. Ja czytałam ostatnio kilka książek na temat właśnie Korei Północnej i nie ukrywam, że to wzbudziło moje zainteresowanie. Słyszałam o tym konkretnym reportażu, że jest bardzo dobry.
Same raczej pozytywne opinie, pozytywne recenzje, więc sama jestem jego ciekawa. Tutaj widzę, że w środku też są ilustracje, jest trochę ilustracji, to też plus, pomoże sobie zobrazować pewno, o czym tutaj jest na kartach tej książki no, napisane. I miałam sobie sprawdzić, ile stron, niecałe 400. No to jest już taka dłuższa przeprawa, ale wydaje się, że temat interesujący, więc jak najbardziej jestem ciekawa. I przechodzę do sekcji takiej bardziej fantasy i na początek serie, które sobie chcę otworzyć, zacząć czytać, bo wiadomo, zbyt mało serii mam jeszcze rozgrzebanych i niedokończonych, czas na kolejne. Ale mam tutaj Ostatnie Królestwo Bernarda Cornwella, pierwszy tom Wojen Wikingów. Bardzo chcę, bardzo jestem ciekawa i podekscytowana na czytanie tej serii, bo słyszałam, że jest bardzo dobra i nie wiem, czy jest taka lekka, nie wiem, czy jest taka bardziej przygodowa, czy bardziej historyczna, ale chętnie się przekonam. Słyszałam dobre właśnie pozytywne opinie, recenzje tak samo o tej serii, więc jak najbardziej chcę ją przeczytać i bardzo chcę, żeby mi się spodobała, bo będę rozczarowana, jeżeli mi się nie spodoba. Dalej mam tutaj pierwszy tom Smoczej Straży Brandona Mulla. Smocza Straż, pierwszy, no okej, pierwszy tom Smoczej Straży nosi tytuł Smocza Straż. Jest w tym jakaś logika. Ja czytałam cały Baśniobór, bardzo mi się podobał, to jest literatura dziecięca. Smocza Straż to jest kontynuacja Baśnioboru, ci sami bohaterowie, z tego co się orientuję. I mam nadzieję, że mi się też również właśnie Smocza Straż spodoba. To jest takie luźne, typowo na słuchanie, kiedy jest zbyt gorąco, żeby myśleć. To mi właśnie myślę, że w takich okolicznościach Smocza Straż podejdzie. I dalej mam tu coś, co bardzo zachwala Zuza z Książkowiska i też inne osoby, ale właśnie Zuzy z Książkowiska polecenie najbardziej mi się przyczepiło do głowy. Miasto Mosiądzu S.A. Chakraborty. Słyszałam, że to jest bardzo dobra seria fantasy, że może ten pierwszy tom, czy połowa pierwszego tomu, że trochę trzeba przez nią przejść, bo jest bardziej gdzieś nacechowana tak jak fantastyka młodzieżowa, ale z czasem im dłużej jakby w historię, tym robi się lepiej. Ja bardzo chcę w takim razie zacząć czytać tą serię. Pierwszy tom Miasto Mosiądzu. Mam nadzieję, że mi się uda przeczytać. Czy ja wzięłam w ogóle pierwszy tom? Jeżeli to nie jest pierwszy tom, to poprawcie mnie, ale <laughs> mam nadzieję, że to jest akurat ten pierwszy tom rzeczywiście. Dalej kontynuację serii. Mam tutaj akurat w ręce pierwszy tom, czyli Miasto Jadeitu Fondy Lee.
bo nie ma jeszcze drugiego po prostu. Wydaje się, że w czerwcu on będzie wydany, jeżeli MAG nie przełoży z jakichś przyczyn premiery. I koniecznie będę czytać drugi tom właśnie, wydaje mi się, że zaraz go tylko dostanę w swoje ręce, Miasta Jadeitu, bo pierwszy tom podobał mi się ogromnie i im więcej myślę też o tej historii, tym bardziej ją doceniam. Jeszcze jak sobie ją myślę, tak o niej myślę w porównaniu do innych jakichś tam kreacji fantasy, czy innych książek, czy innych światów, to tym bardziej doceniam, jak dobra, przemyślana konstrukcja tego świata jest i jestem aż zaciekawiona, co będzie dalej, dokąd ta historia będzie się toczyć. Zwłaszcza, że widziałam opinię i też Zuza właśnie z Książkowiska, ona też to potwierdziła, że drugi tom jest lepszy niż pierwszy. To wzbudza mój apetyt tak bardzo, że chciałabym już przeczytać tę książkę. Nawet się zastanawiałam, czy nie zacząć po angielsku, ale stwierdziłam, że już tyle poczekam. Dalej mam tutaj Ziemię Morze, całe to duże wydanie, ale ja pierwsze trzy tomy z tego Ziemię Morza przeczytałam. Zostały mi jeszcze dwa, bo zdaje się, że tu jest pięcioksiąg i chciałabym po prostu już dokończyć. O, jaka piękna mapka, nawet jej nie przyglądałam się jej tak bardzo wcześniej. O, nawet jeżeli się nie myślę, to zostały mi tylko dwie, Inny Wiatr i Opowieści z Ziemiomorza, więc chcę dokończyć te dwie części, żeby mieć już skończony ten pięcioksiąg, bo mam też w planach film, do którego skończenie właśnie Ziemiomorza jest mi niezbędne, więc też przydałoby mi się do tego projektu skończyć czytać Ziemię Morze. Dalej mam tutaj Ciemny Las, czyli drugi tom Wspomnienia o przyszłości Ziemi, science fiction. Pierwszy tom podobał mi się ogromnie, zrobił na mnie duże wrażenie, świetna była ta książka i chcę w sumie jak najszybciej zacząć czytać Ciemny Las, żeby iść dalej z tą serią, bo wydaje mi się, że jeżeli ja zapomnę ten pierwszy tom, że jeżeli on mi się zatrze w mojej pamięci, co nieuchronnie niestety zdarzy się, jeżeli za długo, za długo właśnie odczekam, to będzie mi bardzo trudno kontynuować tą serię i będzie mi bardzo trudno się zmotywować, żeby sobie przeczytać ponownie ten pierwszy tom, żeby iść dalej. No są to takie problemy, które no chyba każdy czytelnik ma, jeżeli czyta jakieś serie, żeby nie czekać za długo, żeby nie zapomnieć szczegółów. I chcę po prostu zacząć. Ten drugi tom jeszcze nie jest tak objętościowo duży jak trzeci i im wcześniej się zabiorę, tym myślę, że lepiej jest tutaj, chociaż tak się wydaje, a tutaj jest prawie 700 stron, więc to też nie jest z drugiej strony mało. Ale jeżeli może będę miała jakiś wolniejszy czas, może jakieś kilka weekendów, może jakiś wyjazd, może jakiś urlop, coś, to sobie spróbuję zabrać tą książkę i spróbuję ją czytać. I co mam tutaj? Ostatnia już książka na tej liście do przeczytania to kolejny tom sagi winlandzkiej, tutaj tom trzeci, który muszę właśnie przeczytać i iść dalej oczywiście analogicznie z całą tą serią. Podoba mi się bardzo cała saga winlandzka, to znaczy te pierwsze dwa tomy, które na razie przeczytałam, bardzo mi się podobają. No i chcę iść dalej z tą serią, żeby też nie zapominać, nie zacierać tych szczegółów. To są już wszystkie książki, które sobie przyszykowałam do czytania na lato. Dajcie znać, co o nich myślicie, jeżeli czytaliście którąś z tych pozycji. Możecie też mi podsyłać swoje polecenia książek, jakie bym mogła sobie przeczytać, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie luźniejsze książki, które nie są głupie ani infantylne. Takie, które są lekkie książki, ale nie głupie. Chciałabym takich poleceń. Jeżeli coś Wam się nasuwa na myśl, to jak najbardziej ja sobie chętnie poczytam te komentarze i za dzisiaj już bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Cześć!